Mozos Ergo-K to podobno jeden z najlepszych foteli do pięciuset złotych. I jako że pretenduję do takiego fotela ergonomicznego, które to teraz są coraz bardziej popularne i jest dosyć e, wyceniony korzystnie, no to postanowiłem go sprawdzić, bo podejrzewam, że będziecie ciekawi.
Fotel udało mi się złożyć samemu z delikatnymi turbulencjami, których zapewne bym uniknął, gdybym składał go we dwie osoby. Turbulencje były bardziej typu dopasowania śrub w otwory w siedzisku i tutaj właśnie w dwójkę byłoby łatwiej to wpasować. Ale co najważniejsze, dało się to dosyć szybko opanować, więc e, możemy lecieć po prostu dalej. Poza tym reszta montażu naprawdę banalna i klarowna. Złożyliśmy już fotel, więc pora poznać kilka podstawowych jego cech. Po pierwsze, ma udźwig stu pięćdziesięciu kilogramów, więc naprawdę dużo, a to za sprawą podnośnika gazowego, który jest certyfikowany przez BIFMA. A więc stoi on na pięciu kółkach o średnicy pięćdziesięciu milimetrów każde. Wykonane są z poliuretanu. No tak, są ciche, ale ich poziom ogólny to nie jest jakiś poziom rewelacyjny. Powiem, że bardzo zbliżony do tych z Markusa, tylko że w innym kolorze. Co do ramy, to jest ona stalowa, o promieniu dwustu osiemdziesięciu pięciu milimetrów. I tutaj warto powiedzieć, że nie jest ona wykonana z dbałością o szczegóły. Zdaję sobie sprawę, że już te błyszczące wykończenia nie każdemu muszą przypadać do gustu, a co można powiedzieć o widocznych gołym okiem spawach. Żeby je zakryć, producent dołączył taką zaślepkę wykonaną z plastiku. Fakt, z daleka nie rzuca się jakoś bardzo w oczy. W tą stalową ramę wkładamy wcześniej wspomniany podnośnik gazowy i tym samym przechodzimy do siedziska, które podczas montażu łączymy z oparciem za pomocą plastikowego stelaża. Siedzisko ma wymiary: szerokość pięćdziesiąt centymetrów, głębokość pięćdziesiąt cztery, wysokość od czterdziestu czterech do pięćdziesięciu dwóch, a grubość siedziska wynosi siedemdziesiąt dwa milimetry. Co do grubości, to siedzisko ma właśnie zastosowaną piankę, na spodzie której jest po prostu deska. I tutaj od razu zwrócę uwagę, że oglądałem recenzję tego fotela u Radyjko i on powiedział, że...
A może i jest gruba, siedmiocentymetrowa, jak podaje producent, ale nie jest ona szczególnie twarda i ta gęstość nie powala. Z moją masą dość łatwo siadam w zasadzie już tylko na desce, zgniatając pod sobą całą piankę. Być może osoby lżejsze tego tak nie doświadczą, no ale ja siedziałem na desce.
I z tym ja osobiście się nie zgodzę. Siedziałem na tym fotelu naprawdę długo i niczego takiego nie doświadczyłem. I powiedziałbym, że ta pianka, która jest aż siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt dwa milimetry grubości, działała całkiem nieźle. Może te odczucia są zależne od wagi osoby siedzącej, a może od sztuki. Ciężko mi po prostu, e, powiedzieć. Mam tutaj na myśli to, że jego recenzja była jakiś czas temu, może inna partia na przykład się trafiła. Natomiast z samego wierzchu siedzisko w dotyku to taka gęsta, gęsta siateczka. Oparcie ma szerokość pięćdziesiąt centymetrów i jest podzielone w zasadzie na dwa segmenty. Ta górna część jest z siatki i nie jest regulowana w przeciwieństwie do tej dolnej, która to porusza się w przód i tył podczas siadania. Oba elementy są wykonane z siateczki i wyprofilowane pod takim kątem, by zminimalizować napięcia mięśni i zapobiec bólowi pleców i karku. Nawet producent pokusił się o publikację takiej oto grafiki na swojej stronie, jak teraz widzicie.
I rzeczywiście coś w tym jest, bo siedzi się komfortowo, jednak mam co do tego również zastrzeżenie. Otóż fotel ma również blokadę takiego, mm, takiej funkcji bujania i nie ma tutaj możliwości blokady krzesła w różnych pochyleniach. Możemy tylko odblokować funkcję bujania lub ją zablokować. I kiedy mamy ją zablokowaną, to krzesło buja się nadal o kilka centymetrów, co powoduje, że nie jesteśmy w stanie siedzieć prosto, tylko fotel nadal pochyla się do tyłu podczas siadania. I o ile ustawimy to sobie tak, że rozsiadamy się, to jest komfortowo, głowa ląduje na wcześniej wyregulowanym zagłówku, o którym za chwilę, jednak gdy chcemy pracować przed ekranem, to okazuje się, że przez to odchylenie po prostu głowa nasza idzie do przodu, szyja wyciąga się niepotrzebnie i przynajmniej ja doświadczałem bólu szyi. Taka samą sytuację miałem na fotelu Genesis Asat siedemset, który jest zbliżonej budowy, tylko że te odczucia na tamtym fotelu były zdecydowanie jeszcze bardziej odczuwalne. Wracając do zagłówka, to możemy go regulować góra-dół, przód-tył oraz dostosować kąt pochylenia. Lecz tak jak ja wspomniałem, dla mnie regulacja przód-tył była trochę niewystarczająca i osobiście chciałbym mieć możliwość wysunięcia go bardziej do przodu, być może to w jakiś sposób by pomogło podczas pracy przed ekranem. Z rozwiązań w tym fotelu mamy również podłokietniki, które mają opcję złożenia, co z pewnością okaże się bardzo wygodne i nieraz narzekałem na brak takiej opcji w swoim Markusie. Ale znowu pojawia się ale, albowiem tych podłokietników nie możemy regulować, poza możliwością ich złożenia i rozłożenia. Nie dostosowujemy ich wysokości, nie mówiąc już o innych opcjach, gdzie często producenci chwalą się podłokietnikami trzy, cztery czy nawet pięć D. Poza tym one są wprost połączone z ogólną konstrukcją, e, tą plastikową całego fotelu i opierając się na nich czujemy po prostu, jak tył fotela pcha do przodu, uderza w nasze plecy. Skoro o tyle mowa, no to z samego tyłu, no to z tyłu jak to z tyłu, design jak typowego fotela biurowego w tej półce cenowej. Zostawiam Wam to do indywidualnej oceny i przejdźmy do podsumowania.
Jak ja mógłbym podsumować w zasadzie ten materiał? Bo na dobrą sprawę otrzymujemy interesujący fotel, który jest w dodatku ciekawie dobrze wyceniony, bo kosztuje za czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Ale czy jest najlepszy w swojej cenie i jak na przykład ma się do Markusa, którego mam u siebie i korzystam z niego już naprawdę dłuższy czas? No i tutaj jestem naprawdę rozbity, bo to ten fotel Mozos Ergo-K to naprawdę miał być moim następcą Markusa, przynajmniej dla mnie, i zastanawiałem się, który z nich będzie lepszy. Dlatego miałem po prostu też dylemat i nadal mam dla siebie i bardzo ciężko jest dla mnie odpowiedzieć na to pytanie, bo ma swoje zalety względem na przykład Markusa i na przykład doceniam bardzo te regulowane podłokietniki, a raczej ich możliwość złożenia w sensie do tyłu, bo tak naprawdę nie ma regulacji ani na boki, ani góra-dół, ani przód-tył, więc regulacji jako takiej nie ma. Siedzi się także komfortowo, ale natomiast nadal czuję taki niedosyt, nie jest to przynajmniej dla mnie jakiś taki idealny poziom czy idealna wygoda, której bym oczekiwał. Przez to, że on nie jest do końca Że nie jest stabilny, tylko tak się kołysze przód, tył. Nie podeszło mi to do gustu i te napięcia na, na, na szyi jednak były odczuwalne. Dlatego to jest dla mnie mankament. Zdaję sobie sprawę, że są osoby, którym będzie to odpowiadało, bo na przykład Astata od Genesis bardzo chwalili, a Genesis też miałem u siebie i jeszcze bardziej miał na mnie wpływ, bo nie, nie potrafię siedzieć tak po prostu rozwalony, jak coś się skupię, no to lubię siedzieć albo wyprostowany, albo tak lekko do przodu i przy tym fotelu, gdy ja się rozłożę tak do tyłu, no dla mnie nie jest to po prostu komfortowe. Natomiast y, też y, warto zwrócić uwagę, że te podłokietniki, no to tutaj bardzo podobnie bym powiedział jak radyjko o siedzisku, że niby jest tam jakaś pianka, niby jest miękkie, a tak naprawdę to opierasz się o desce. O deskę. Tylko że on wtedy mówił o siedzisku, a ja mówię o podłokietnikach. Siedzisko dla mnie jest komfortowe, jest wygodne, nie mam za bardzo zastrzeżeń. Warto też zwrócić uwagę, że ten y, oparcie ma to odsuwany element, który może powodować, że jakaś bluza czy coś będzie się przycinać, co także wspominał Radyjko i ja również o tym wspomnę, choć przynajmniej u mnie było to naprawdę zja- rzadkie zjawisko i w przypadku na przykład jakiejś koszuli, bluzki, no to z tym problemu mieć nie będziecie. Jaki jest finalny werdykt? Werdykt jest taki, że to zależy, musicie się przymierzyć i po prostu sami zobaczyć. Także polecam zakupić w jakimś sklepie, gdzie jest ewentualny możliwy darmowy zwrot i wiem, że dwa tygodnie może być niestety za mało, ale no niestety taki jest urok foteli i tutaj bym, ciężko jest mi na przykład rozstrzygnąć pojedynek Markus kontra to, a także potwierdzić, że to jest najlepszy fotel do pięciuset złotych, na pewno jeden z lepszych.